Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj kolejny materiał haksów. Z haksów. Tak, jak standardowo bunkier. Pokażę wam, że sposób nadal działa i nie ma za to bana. Jak widzicie, jestem postacią już, kurde, nie wiem ile odcinków nagrałem z tego konta, jak hakuję. W sumie co update praktycznie <laughs> i nadal tu jestem. Dobra, więc lecimy. Enter. Oczywiście <clears throat> teraz na ekranie wam się pokażę jakby minuta filmu, w którym już zaczynamy konkrety, czyli tam wiecie, cała ta procedura zdobywania hajsu, ale niestety teraz będę musiał trochę wam o tym wszystkim opowiedzieć, bo jest dużo pytań w komentarzach, ja też 2 miesiące nic nie nagrywałem, więc trochę na to wszystko podpowiadam. Słuchajcie, dużo osób ma wątpliwości co do haksu, czy jest on wykrywalny, czy niewykrywalny. Dużo osób mówi, że nie działa. Słuchajcie, dzisiaj wam pokażę, dlaczego może wam się wydawać, że on nie działa, ale działa. <laughs> I co jeszcze? I też, że jest niewykrywalny. I dlaczego jest niewykrywalny? Słuchajcie, on jest niewykrywalny tylko i wyłącznie dlatego, że pieniądze zdobywamy poprzez przyspieszoną produkcję w bunkrze. Po prostu przyspieszamy czas. Nie ma to jak kurwa wykryć inaczej ten ich bot, tego Rockstara. Dlatego nie mam bana, co nie? Ale wszystko trzeba robić z głową, słuchajcie, bo jeżeli nie będziecie tego robić z głową, no to jasne jest to, że bana dostaniecie, jeżeli sobie przykurwicie 2 miliardy, no to chyba ktoś to w końcu zauważy, albo będziecie robić to na otwartej sesji. Ja robię to na sesji dla znajomych, zaproszonych tylko. Jestem sam i mam wysrane w konfidentów, którzy latają po sesji, co nie? No bo dużo osób może na przykład zobaczyć, że wychodzicie z bunkra i od razu sprzedajecie towar, co nie? Nigdzie nie jadąc, kurde, z bronią, co nie? Z ciężarówką z bronią. I mogą was zgłosić, a wtedy już będziecie na celowniku i możecie urwać niestety bana. Także dużo osób się pytało, że im w ogóle tego nie otwiera pliku i tak dalej. Słuchajcie, jak macie problem z otworzeniem pliku, później też pokażę wam instalację tego mod menu, żeby nie było, bo chyba w ostatnim materiale tego nie robiłem. W tym odcinku wam pokażę. Czas wam się wyświetla teraz na ekranie instalacji tego mod menu. No i słuchajcie, chyba czas zacząć. Pierwsze co, to ja w ogóle z tego wyjdę. Jak włączycie, zainstalujecie najpierw mod menu, tak? Przy włączonym GTA musicie mieć włączony GTA 5. Wtedy pojawi się wam z automatu, co nie? Taka ikonka tu po prawej stronie, taki jakby informacje, ble, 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 takie pierdoły, co nie? Ogólnie ten panel wyłączacie przyciskiem F5.
Po panelu poruszacie się klawiaturą boczną. To wiecie, macie tutaj z boku klawiatury 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tam plus, minus, enter, delete, co nie, włączenie tej klawiatury i tak dalej, co nie. No i tak, w górę poruszacie się ósemką, w dół dwójką. Jeżeli chcecie wejść w katalog, to wchodzicie piątką i tutaj szukacie właśnie tego Bunker Settings. Tutaj zaznaczacie te dwa punkty, bo one będą oznaczone, zaznaczacie je. To jest po prostu usunięcie tego czasu na transport tego surowców, co nie? Do waszego bunkru, żeby wszystko się przyspieszyło. Niestety na początku musicie kupić zasoby, ja już tutaj trochę mam, ale na to nie zwracajcie uwagi. Kupujecie zasoby i teraz właśnie przez to, że macie zaznaczony ten Remove Bunker Supply Delay, no to po prostu zaraz cały pasek będzie pełny. I tu jest też taki inny sposób, o jak widzicie jest pełny, to też jest inny sposób dla graczy, którzy boją się po prostu tego robić. No to słuchajcie, wystarczy, że zaznaczycie Remove Bunker Supply Delay, co nie? Przykurwicie teraz, tak jak my będziemy teraz robić Trigger Production, spamujecie piąteczką na bocznej klawiaturze i nie patrzcie się, że ilość zasobów tam niekiedy nie spadnie. Jak spamujecie tym, co nie? O Jezu, nie to. Trigger Production, spamujecie tym. Jak widzicie, ilość towaru rośnie. I jeżeli ktoś się boi sprzedawać to ten towar za 2 miliony, no to równie dobrze może tyle tego ilości towarów w przeciągu 3 minut narobić, że będzie sprzedawał to po prostu tak, jakbyś się robił to normalnie, tylko z po prostu wydłużonym czasem, co nie? I dobra, teraz tak, jak już mamy tutaj ilość towaru, ja zawsze do tego punktu sobie daję sprzedaj w Los Santos, potwierdź <clears throat> i tutaj ważne, bo w poprzednich materiałach tego nie dawałem, literką 6 na bocznej klawiaturze klikacie 6 razy w prawo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Może nawet więcej. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 razy. 12 razy dajecie, żeby nie było pełnych 2 milionów, co nie? Tam 1 890 000 i idziecie do waszego pojazdu. Mając to, nic nie klikacie teraz, wchodzicie do pojazdu, jak wyjdziecie i odpali się silnik, klikacie literką 5 na bocznej klawiaturze. O, i widzicie, i to jest bardzo dobre. Transakcja nie powiodła się, ponieważ dane ekwipunku lub ceny są nieprawidłowe. No to spoko, czyli co to znaczy? To znaczy, że po prostu za dużo daliście kasy. No, najwyraźniej coś kurwa się pozmieniało. Coś się kurde pozmieniało, dlatego... Czekajcie, ja dałem 18 milionów? Ty kurwa, dałem...
Nie, 1 800 000. Czyli po prostu musimy wejść znowu do bunkra. Dobrze, że to się pokazało, co nie? Bo w poprzednich wersjach dawaliśmy 12 razy i nie wyświetlała się ten komunikat. No to dobra. Teraz mamy wartość 147 tysięcy. Lecimy do komputerka. Wiecie, to jest na wyczucie, co nie? Możecie dać od razu mniej i wam ten komunikat się jakby nie wyskoczy. No mi wyskoczył. Dobrze, bo to na korzyść materiału. Będziecie wiedzieli, co robić w takiej sytuacji. Wchodzimy znowu do komputerka. <clears throat> Znowu do komputerka wchodzimy. Enter. Hop. Odnów zasoby, kup zasoby, potwierdź. Czekamy, aż zasoby będą pełne. Zajmie dosłownie chwilkę, parę sekund. Szykuje się trochę dłuższy materiał. Trigger Production spamujemy piątką na numpadzie. Napieprzamy. Do momentu, kiedy będzie nam się chciało. Dobra, tyle, mi się nie chce więcej. Sprzedaj towar, sprzedaj w Los Santos, ok. Potwierdź. Teraz tak, dajemy w okolicy tych 2 milionów. Jak wcześniej mieliśmy 1 800 000, możemy sprzedać za 1,5 miliona. Możemy sprzedać to za 1,5 miliona. No lepsze to niż nic, nie? Tak mi się bynajmniej, kurde, wydaje. No dobra, spróbujmy. Teraz są dwa pojazdy. To też ciekawe, czy pójdzie. Metoda prób i błędów na materiale. Okej, poszło. Mamy 1 890 000. To jakoś kurwa jeszcze premię dostałem. No spoko. Nie musicie rozwalać tych pojazdów. A ja to zrobiłem, bo jestem sadystą. W ogóle zobaczcie, jaką mam snajperę. Niezła, co? Kozak. No i jak widzicie, są pieniądze. Metoda prób i błędów, nie bójcie się, policja nie goni. Znaczy wejść sobie znowu do bunkra. I teraz już tak poza materiałem, dla samego siebie, bo teraz tak sobie pomyślałem. Zobaczę statystyki, kurde, bunkra, bo w sumie na to nie patrzyłem. Zobaczę statystyki bunkra. <clears throat> Ale wiecie co? Mam też taką hipotezę, tego nie robiłem, ale jak przykurwicie towar na maksa tutaj, to myślę, że będziecie mogli sprzedać za więcej pieniędzy. Możecie to spróbować. Nic się nie stanie, jeżeli będziecie to robić na osobnej sesji. Jak widzicie, jestem sam na sesji. Popiję dzika, bo kupiłem energetyka dzika.
Moim zdaniem najlepsze dziki. <laughs> What the fuck? Najlepsze energetyki, jakie są. Okej, czekajcie. O, łączny dochód 47 milionów. Beka, co? Udane dostawy zasobów 100%. Udane sprzedaże 96, wyprodukowane sztuki 380, ukończone badania nad projektami 11 na 50. Okej, spoko. Jak widzicie, sposób działa, nadal nie mam bana. A jeżeli nie wierzycie, że pieniądze są prawdziwe, no to możemy coś sobie kupić w sumie, jakieś nowości są. Na tym koncie mało co kupuję, bo gram na innym koncie, na którym już mam tam pół miliarda, sobie przyfarmiłem. Aha, ej, co to jest? Aha, wyróżnione. To Los Santos Drug Wars. To chyba coś nowego. Nowy motor. Możemy kupić. Zamów. Czy mogę do bunkra to zamówić? Mobilne centrum operacyjne. Nie wiem, weźmy. O nie, tutaj już jest jakiś pojazd. No dobra, kupmy to. No jak widzicie, wszystko jak najbardziej działa. Więc jeżeli się wam materiał spodobał, dajcie łapkę w górę, komentarz, jeżeli macie jakieś tutaj problemy, też piszcie to w następnym materiale, to ogarniemy. Ej, mogę tu wejść? Mogę. Spróbujmy, kurwa, postrzelać z nowej broni przy okazji. Na strzelnicy. Okej. Pistolet, ciężki karabin snajperski, bojowy karabin maszynowy, karabinek. Okej. Zobaczymy, jakiego mam cela. Aha, bo ja mam tylko kurwa na swój ten. Aha, tak to działa, dobra. Kozak, podoba mi się ta strzelnica. Ja mogę z pierwszej osoby? Kurwa, nie mogę. I co, jaki? Dobry wynik mam? Poziom pierwszy, nie zaliczono, zajebiście, chujowo strzelam. Oddane strzały 100, twój wynik, aha, nie zaliczono. No i spoko. Dobra, jeżeli się wam materiał spodobał, łapka w górę, komentarz i siema na rapa, cześć, elo! Jak to mówi ten bachus. <laughs> Dobra, nie no, nie będę odpierdalał komuś, kurwa, tych słówek. Okej, trzymajcie się, cześć, siema. A więc witam. Instalacja Kidons Mod Menu. Wchodzicie w link podany w opisie mojego filmu. Klikacie, to mogę wyłączyć. Czekacie, się załaduje. I widzicie, the update versions is available, czy jakoś tak, to download 9.7. Klikacie download. Zjeżdżacie w dół. Klikacie download.
Ja tego nie będę ściągał, bo już ściągnąłem. I klikacie tutaj. I teraz bardzo ważna informacja. Jeżeli masz za cicho słuchawki, podgłośń. To włączasz wtedy tylko i wyłącznie, gdy masz włączone już GTA 5 Online. Jak już jesteś na serwerze, włączasz dopiero to. Po uruchomieniu tego pojawi ci się już panel sterowania cheatem. Pozdrowienia, siemanko.